Pierwszy reportaż dla Radia Tychy i NOL Tychy z Jasnej Góry. Zobaczmy, co tutaj widzimy w koło. No i niespodzianka. Tu Wiola i Michał z Nola.
Dzień dobry.
Dobra, skoro Michał tu już jesteś, to zastępujesz mnie, więc ty będziesz teraz pytał Wiolę, jak tam było w trasie.
Oczywiście nie przyjechałem tutaj do Częstochowy sam, a przyjechałem z Dawidem Domarackim z Radio Tychy dwadzieścia cztery, który właśnie nas filmuje. Wyjechaliśmy naprzeciw Wioli, która właśnie jedzie do nas z Gdańska, jedzie do Tychów i to w słusznej sprawie, zbierając dla Fundacji Śląskie Hospicjum dla Dzieci. Piękna inicjatywa, a przy okazji i rozrywka, tak? Powiedz, jaki jest cel twojej podróży, bo to nie tylko zbieranie funduszy dla dzieci.
Mhm. Mhm. E, to tak, jakby cały ten pomysł wziął się z, to też już wspominałam, z połączenia trzech moich takich największych pasji, którą jedną z nich są dzieci, z którymi też pracuję. E, druga to, to rower i, i kolejna zespół C R I, który jest ambasadorem Fundacji Śląskie Hospicjum Dziecięce. I no, to tak. To, to, to jakby kiedy zastanawiałam się, jaki miałby być cel, no to dla mnie to było oczywiste. To właśnie to hospicjum.
Czyli nic nowego nam nie powiedziałaś, Michał.
No właśnie!
Jakieś konkretniejsze pytania, proszę bardzo.
Już to tak tego podsumuję, że to nie tylko podróż, sport, ale również i rozrywka, bo jest festiwal, a przy okazji słuszny cel, inicjatywa, jakim jest jaką jest pomaganie dzieciom podczas tej podróży.
<laughs> Mhm.
Jak to wygląda z tym pomaganiem w poszczególnych miastach? Gdzie włączają się, przyjmują chętnie ulotki?
E, to tak, jeż-, e, na początku, mm, podchodząc z taką nutką, em, niepewności, też nie, nie, nie wiedzą, czego od nich oczekuję za bardzo, ale kiedy już zaczynam o tym opowiadać, to stwierdzają, że to jest coś interesującego, coś nowego, innego i no i też niektórzy, którzy w ogóle nie, nie jeżdżą na rowerach na przykład, e, są zaskoczeni, dla nich to jest taki kosmos w ogóle ten wyjazd, że jak to, że tyle kilometrów i tak dalej, i to, że z północy. A dla mnie, która jeździ na rowerze, no to no, też tak pewnie, no to dla mnie to jest coś takiego fajnego, tak?
Wiola dzisiaj ma nocleg tu w Częstochowie, w domu Pielgrzyma. Mamy dopiero wtorek, czyli do festiwalu jeszcze kilka dni, także jesteś już na Śląsku, na naszej ziemi, więc czeka cię sporo zwiedzania. Tutaj przede wszystkim polecamy szlak zabytków techniki. Mamy nadzieję, że również zechcesz go odwiedzić. Ale jeżeli jedziesz z północy z nadmorza, także chcemy też pokazać nasze piękne góry.
Mhm.
Więc jeżeli tylko będzie tutaj Wiola miała czas, wiemy, że już jest taka inicjatywa od tutaj osób z Radia Tychy dwadzieścia cztery, że chętnie porwą cię
E,
Samochodem, nie rowerem.
Beskidy. Dokładnie, samochodem, nie rowerem.
Nie wiem, czy się nie poczuję zdradzony.
Rower już zostanie, zostanie w Tychach.
<laughs>
A ile masz przejechane kilometrów?
Wiesz co, szczerze powiem, że straciłam rachubę, musiałabym sobie popodliczać to wszystko. Generalnie cała podróż miała zająć, miała zająć siedemset kilometrów. Także no w sumie jeszcze jutro ten odcinek do Tychów został.
Właśnie widzę, że nie mamy licznika, także chyba coś tu było już kręcone.
O, o, ups. <laughs>
<laughs> Albo został w domu pielgrzyma, <laughs> żebyśmy nie mieli po prostu materiału.
Nie, nie był kręcony, nie.
Nie, żebyśmy nie mieli materiału dowodowego, ale to muszę jeszcze sprawdzić po bieżniku, czy faktycznie te kilometry są <laughs> na tym rowerku.
Są, są.
Warto też powiedzieć, że Wiola każdego dnia ma inną koszulkę, ale wszystkie promują tutaj hospicjum dziecięce.
Hospicjum dziecięce. Mhm.
Także całą swoją podróżą jakby stawia na markę i robi to wszystko dla dzieci, co jest bardzo ważne i świetna idea. Ale już w piątek wiemy, że o piętnastej pod hotelem Tychy odbędzie się uroczyste przywitanie Wioli w Tychach przez Tyszan i rowerzystów, a później weźmiesz udział w rajdzie Ryśka Riedla. Nie przeraża cię ta podróż później jeszcze z Tychów do Chorzowa?
Nie, absolutnie. Wiesz co, no wcześniej jak, no bo wiedziałam tak o tym rajdzie, że jest coś takiego organizowany, wcześniej sobie myślałam, że może bym wzięła, może któregoś roku bym przyjechała z rowerem pociągiem na przykład, tak, na, na ten rajd. Nie w życiu bym nie przypuszczała, że w tym rajdzie w tym roku pojadę e, sama, ale rowerem nie, który pociąg przetransportuje, tylko rzeczywiście przyjadę mm, z północy. Także no, to tak. <laughs>
No to super. Rajd odbywa się w Tychach już po raz trzeci. Specjalnie dla wszystkich uczestników, dla pierwszych stu uczestników przygotowaliśmy okolicznościowe opaski odblaskowe. Będą wśród uczestników również rozlosowane bilety na festiwal Ryśka Riedla, także wszystkich serdecznie zapraszamy, nawet tych, którzy nas właśnie teraz będą oglądać i oglądają. <laughs> Także cieszymy się, że ktoś poświęcił trochę tego czasu, aby zobaczyć ten krótki wywiad z Jasnej Góry z Częstochowy. No i mamy nadzieję, że do zobaczenia już w piątek, w pierwszym dniu festiwalu, bo festiwal rozpoczyna się w piątek, a to między innymi rajd rowerowy śladami Ryśka Riedla z Tychów do Chorzowa, bo festiwal właśnie przewędrował z Tychów do Chorzowa, tam był ten klimat. A teraz można poczuć ten luz <laughs> w wesołym miasteczku, które znajduje się nieopodal miejsca finałowego, czyli festiwalowego. Ale też w piątek jest zlot, drugi zlot motocyklowy, motocykliści te również jadą z Tychów do Chorzowa.
Mhm.
I wtedy rozpoczyna się ten trzydniowy festiwal, który potrwa aż do niedzieli. Także mamy trochę czasu. Dla tych, którzy jeszcze nie mają biletów, to również zachęcamy do zakupu i do wybrania się na ten festiwal. Zapraszamy w imieniu organizatorów oraz tutaj partnerów, jakimi jest portal NOL Tychy i Radio Tychy dwadzieścia cztery. No i pozdrawiamy z tej Częstochowy Wiola, Dawid, który teraz właśnie nas filmuje, i Michał Znowa.
I Michał z Nola.
Dziękujemy, do zobaczenia.
<laughs> Dziękujemy.